Dzik o smaku Classic. Po prostu zwykły dzik. Dużo kofeiny, 0 kalorii, 0 cukru i dużo witamin z grupy B. Tutaj makroskładniki, niby 0 kalorii, ale coś tam ich jest w tej puszeczce. Skład. Może to dziwne, ale ja nie piłem dzika Classic jeszcze. W sumie powinienem wszystkie moje testy zacząć od takiego, od tego klasycznego, zwykłego, bezsmakowego. W sensie, no, smak Classic. Otwieramy, zobaczymy, jak to smakuje, jaki to ma kolor. Tak wygląda. Zapach już czuję troszkę. Classic, czyli pewnie będzie smakował jak większość energetyków. W zapachu taki jakiś owocowy, jak guma owocowa, jak jakaś guma balonowa, coś takiego. No ale też wpada trochę właśnie w energetyki typu Red Bull albo Burn. Całkiem dobry, ale mocno słodki jest według mnie. Aż za słodki. I smakuje tak jak niektóre energetyki właśnie, czyli bardzo podobny jest do Red Bulla i do chyba Burna. No smak taki, no, typowy energetyk, no. Ale dobry, smaczny, tylko trochę za bardzo słodki dla mnie. Co wy o nim myślicie? Bo pewnie wszyscy już to pili. Także dajcie znać, czy wam akurat ten zwykły smakuje. No i oczywiście łapka w górę, subskrypcja, serducho. Na razie.